Siemanko, z tej strony Fabaka Jarek, a to już jest drugi odcinek Farming Simulator. Wcześniej grał w to Kiecol w pierwszym odcinku i poprosiliście, żebym ja zagrał, więc ja zagram dla was. Tak samo chciałem zostać zawsze farmerem, zawsze ja myślałem przyszłościowo, sami o tym wiecie, że taniej by mi wyszło na piekarni mieć własne zboże, ten tam takie kurwa srakie. Wiecie jak to jest, no właśnie. Dobra, to teraz zapierdalamy do obory, szukamy obory. Tu są ten, tu jest pranie. Czekajcie, podjadę, kurwa, takie pagórki, ciężko trochę się jeździ. Dobra, tu jest pranie, to nie. A, oczywiście nie obyłoby się bez nagrywania, to już jest taka moja wizytówka. Jest oczywiście kuksu. Ech. O kurwa. Dobra, idziemy zboże ciąć na ten. Musi z czegoś być ta mąka, nie? Kurwa, przez pranie się nie da, myślałem. Dobra. Tam jest mój kombajn, stoi. Kurwa mać. Być farmerem. Ja pierdolę. Dobra. Idę po ten kombajn i chuj. I pokażę wam, jak ja, że nawet w kombajnie sobie daję rady. Wózek to nie tylko moja specjalność. O, tu jest traktor. Dobra, dobra. Czekajcie. Trzeba cofnąć, patrz jak Jaruś uważnie cofie. I jedziemy. Gdzie tu się włącza? Dobra. Dobra, jedziemy. Ta, patrzcie, kurwa, koszę to wszystko. Wszyściutko! O. Dobra, czekajcie, bo za szybko pojechał. Czekajcie. Może najmę tego pracownika tak jak Kiecol ostatnio. Tylko on mu tak kurwa pole krzywo skosił. O, teraz czekajcie. Podnieść, włączę. No i jak z tego wyjść? Dobra. Niech ten chuj robi. Ja lecę po mój traktor. Szkoda, że to nie wózek, bo bym się na wózek, wiecie, jak ten dyszel się zrobiłem za 300. No to bym to przyczepił, nie? No ale jak traktor, tak wózka nie ma w tej grze, no to... Czekajcie, on jedzie. Czekaj! Czekaj! Już podjeżdżam. Tu. Poradziliście Kiecolowi, jak on w to ma grać, ale on już w to nie będzie grał. Czekajcie. No kurwa, jedź to! Miał się ten tempomat włączyć, chuj wie co.
Dobra, koś kutasie, kurwa, koś! Patrzcie, wiele zboża będzie. To się nazywa to. Czekajcie, on zawraca. Tu, cofnij, fes, ja trochę. Nie, bo mi no, czekajcie, on ten dyszel wystawił zaś. No, kurwa, ciepej. No, ciepej. Patrzcie, ile mam połowę przyczepy dopiero. No, kosisz to, kurwa, czy nie? O. No, kurwa! Wypadek chce spowodować, chuju! Ja tu muszę ten zboże na mąka przerobić do piekarni ten. Co za ciul. Dobra. Ja pierdolę, Agnieszka będzie z mnie dumna, jak się dowie, że farmę mamy. Już się nie będzie musiała z tymi workami mąki tak męczyć jak ten. Ona jest z Gdyni przywozi ten z młyna, nie? Ona na cyckach je transportuje, kurwa. Współczuję tej kobiecie, bo narobi się, narobi i chuja ma z tego, nie? Bo jej tam cinko płaca. Ale to co w rodzinie to nie zginie, wiecie. Siostra musi robić, chuj mnie to obchodzi, nie? Dobra. Zaś. Co ty chuju robisz? No. Gdzie mi tu co za ciul? Dobra, czekajcie, podjada. Patrzcie, jak on krzywo to zaczął teraz kosić. Się popisuje, kurwa. Tak szybko napierdala. No ciulej to zboże, no. No, ciulej. No ciulej. Ahaha! Wyczułem rytm, kurwo! Pluj tym, suko, pluj! Haha! Kurwa! To się nazywa praca na pół etatu. Pracownik robi, a ja się opierdalam. Dobra, czekajcie, tu chyba jakaś stuczka, bo nie, tu gdzie jakiś ten... Gdzie ty... A, on cofie, czekajcie. Tu. Koś ty, kurwo, pole. Koś, czekaj, kurwa, czekaj! No, no. Gdzie chu... Stuczka była, ale on się musi naprawić teraz. Ta, napraw się. O, i się zapełnia. Jak napełnimy to wszystko, to ja może do was wrócę, okej? To ZW. Dobra, kurwa, tyle mi się pola udało zebrać z tym nierobem, chuj co tam, nie wiem, zostało coś, pierdola go. Ja z tym. Kurwa mać! 40 na blacie, to choby wózkiem pod modę Everest, co mi Tak, tak, już spełniam powoli swoje marzenia, już trochę podjechałem. Tak. Do pierwszego obozu na Mount Everestie. Tu mam, słyszałem, że mam jechać tu, czekajcie. Tu jest... Pod kiery, to chyba będzie ten. To będzie chyba to.
Nie wiem. No. Bier to, chuju! A, tu, ja, dobra, czekajcie, widza. Tu. Tu. No. Rozładuj, czekajcie. I ciulamy! <laughs> Haha! Kurwa się napija kuksu. Ach. A już pusta przyczepa. Czekajcie. O, nie da se tu. Co to jest? Co to pisze? Dobra, spierdalaj. Jada. Czekajcie. Gadaliście, że na tym mogę zmieniać maszynę, nie? Na tab, to się zmienia. O! Dobra, teraz jestem w tym. Zabójca kurwa z kombajnem. O, teraz taki traktor. Ło kurwa mać! Co to za silnik? Dobra, czekaj. Tam jakieś szambo, czekajcie. Podjada se. Jakaś stodoła, kurwa, chuj wie co. Ty, ale tu by się szło taką piekarnię letnią zrobić, nie? Dobra, tu jest jakieś szambo, nie widzę tego u góry. Dobra, teraz ta... O, kolejny taki sam. O, kolejny taki sam. Kurwa, co to jest za traktor? Kramer! O, kurwa, ten co Kiecolowi zniknął. Czekajcie, jada z tym. Kaj tu jechać do domu, może tego GPS-a, kaj tego GPS-a włączyć. O, typ maszyny. O, patrzcie, ten jest drogi w chuj, nie? Ten. Dobra, czekajcie. Sprzedaj. Nie, kombajna nie sprzedaja. Kurwa. Czekajcie. Muszę się jakąś belarkę kupić, wiem. To czekajcie, ja obczaja i się widzimy. Biera se kurwa pożyczka, a chuj! Dobra. Kurwa, wiele mam kasy! 100 kafli! Czekajcie, trzeba jakiś ten kupić. To trzeba, ino jada do dom teraz. Tym chujstwem, jakiś kontener tam stoi, chuj wie po co. Jada. Kurwa! Rolnik pełną gębą! Tak! O, tu już widzę chyba swój dom. Chyba. Nie wiem, czy to mój. Obejrza, ale to chyba było jakaś w górze. Kurwa! Tej 100 kafli na koncie, wiele bym w piekarni za to wybudował. Ludzie! Dobra, może to jakiś pomost ten. Aha, rzeka. Spierdalaj!
Nie, o, może do innego banku pojada, <laughs> haha! Wyrucham wszystkich na kredyt. Czekajcie, tędy się da? Da się, kurwa, czemu ma się nie dać? Dajesz, fubu! Wózkiem dajesz radę, traktorem też dasz! <laughs> Haha! O kurwa! No, no, czekajcie, zjada, zjada, se, fest, fajnie. I co tu jest? To jest coś czerwone. Dobra. Kurwa! Kaj ta chałupa? A czekajcie, może tu? Kaj moja chałupa, kurwa! Czekaj, może tu stana? Może tu zaś wyjebia na kredyt? R. A kurwa, nie da się. Spierdalaj. Dobra, gdzie mój tu jest? Dobra. Czekaj, może przełącza. Aha, dobra, jestem już blisko chałupy. Czekajcie, kurwa, gdzie ten chuj? Dobra. Zawracam. A ten traktor jest git, nie? 4 traktory mam na 5 na farmie traktorów i jeden z przyczepą. To jest to. O kurwa! Mać! Dobrze, że mam takie ten umiejętności, co mogę się zawsze wyrównać, jak się kipna i wiecie, i te sprawy, nie? Dobra, tu może jada, to chyba moja farma, nie wiem. Sam już nie wiem. Dobra, łociulów 100. Stodoła opuszczona. O kurwa. To chyba nie moja farma, to jest jakiś blok. To chyba od sołtysa. Od sołtysa to jada dalej. Bo mnie sołtys opierdoli. O, tam chyba moja farma. Spierdalaj! Czekajcie. Kajo jest. Czekajcie, to jest pole 28, ja? A teraz kaj tu jechać? Czekajcie, obejrzę tym, kurwa, zanim tym się rusza, ale dobra. Choby kurwa nie naoliwiony wózek! Czekajcie, bo on ma małą pojemność. Czekajcie, tam jest, czekajcie, 16 jest moja, ja? Dobra, 16 jest tu, po prawo. To tak ja, dobra, 16, małe mam te pole. 14 to tam rośnie, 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 tam będzie, dobra. To muszę, o! Patrzcie, 16, tu byłem blisko, byłem blisko! A nie, kurwa, to nie to. Ten nie. Ten nie. Ten nie. O. O, ha, ha! Teraz kiedy pole? 28.
28. 30, dobra. O, 24, to trzeba będzie teraz na tym zakręcie skręcać w prawo. Tu są jakiś kościół, Wieliczka. Tu są ten... O kurwa, prąd mają! O, a tam pociąg jeździ, patrzcie, to jest trasa Łódź-Gdańsk, nie? Tam ten most widzieliście. Tu się jada po tym... Po miejscówie sołtysa. Tu ma fajny dom w ogóle. Kurwa. Pierwsza klasa, liże jaja się kutasa. Dobra, jada. To może widzimy się przy domu, co? Chyba że kurwa będę olał porę na traktorę i mu będę jeździł po wszystkich polach sołtysowi. Dobra, tu hobby szlachta w 15 wieku. Dobra, to ja jadę tym... O kurwa, rzeka. Czy rzekę się da? A chuj, obejrza. Obejrzyć? Kurwa, nie, nie, pierdola, bo mi się traktor spali i chuj. Wózkiem to co innego, bo wiecie, on 4x4 ma, nie? Spierdalaj! 4x4, a tu wiecie. O, nie, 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 tu jeszcze dalej prosto trzeba. Dobra, to widzimy się w chałupie. O kurwa, patrzcie! Dam radę! Jedziesz, kurwa! Kurwa, kaj tym traktorem, chuju! I ja pierdolę! Co jest kurwa to? Pierdola wózek, będę jeździł traktorem! Kurwa! Widzieliście to? I weźcie tu teraz, możecie robić napady na wsi. O kurwa! Nawet po skałach jeździ. Czekajcie, bo się zaklinował coś. Dobra, ze dwóch. Kurwa mać. Chujów to nie nadaje się do użytku, pierdola to, biera se innego. Dobra, biera se to, spierdalaj. Czekaj, bo oni tu mi spamują tym, a ja nie chcę, wy wiecie, nie? Że ja się nie sprzedam. Trzeba coś kupić, czekajcie, to było tu. Nie tu, o tu. I czekajcie, miałem coś kupić takiego. Sortuj, sortuj według Mars, spierdalaj. Zwierzęta. O, kupić se pierdola, krowy nie chcę. Sortuj ciągniki, ładowacze czołowe. No ja, czołowe tu net pasuje do mnie, brew na czole i te sprawy, sami wiecie. Widły do palet, widły do dużych bel, widły chwytne, widły do oboru, spierdalej, kleszczowej, ładowacze kołowy, coś tam widły, spierdalej, łopata, DU coś tam, ten, pierdola. Tu, co to kurwa jest? A pierdolę, na tym wsi to mają sprzęt jak chuj. Przystawka, ja pierdolę. Dobra, jakby miał być farmerem, to ja się już spokój daję. Czekajcie.
Dobra, to je do kartofli. To jest do czego? To do buraków cukrowych, to pierdola. No tu są jakie przyczepy. O kurwa! I ale dupna! A to jakaś Formuła 1? Aha. Dobra. Jest taka przyściół kultywator. Czekajcie. Nie, ja muszę coś kupić, co ten. Rzutniki, opryskiwa, rozrzutniki, wozy, as, kosiarki, nie, zgrabiarki, nie, przetrząsacy, przyczepy, technologie, o, to jest to! Wóz. To się kupia. Kurwa! Wiele mi brakuje. Patrzcie, wiele mam. Spierdalej. 105 kafli, czekajcie, to ja muszę uzbierać coś te zboże, bo to chuj mnie weźmie. O kurwa, przyjechał żech do centrum sprzedać to, żeby mieć trochę kasy, nie? I teraz nie... Czekaj, może wjada tam. Kurwa, ludzie tu są. To nie jest tak opustoszałe. Patrzcie, łażą się po na spacery w garniturach chyba. Ten... Na msze idą. O, tu idą, miłociu, o kombajny na sprzedaż. Czekajcie, co to jest? Co to jest? Czekajcie. To jest... A kupi... Czekajcie, sprzedaj. Sprzedaj maszynę bezpośrednio R. Czekajcie. Kurwa, kaj to sprzedać? Kaj to sprzedać? ZW. Mam pomysła, sprzedam tego chuja, czekajcie. P. Techno... Przetrząsaj, zgraj kosiarki. O, posiadane. Dobra. Sprzedaja. Sprzedaj. I chuj. I teraz się tego... I sprzedaj. I sprzedaj. <laughs> Haha! A co kurwy? Ja gorszy? Patrzcie, wiele już mam. Teraz tu mam na wsi to. Czekajcie, tu się tym traktorem stana. Kupia się ten. Co tu się kupić? Dobra. Nie ta, o. Inne obciążniki. Te, o. Dobra, kupił żech to. I kaj to jest? Chyba tam będzie. Chyba tam będzie. Włączam się mapa. Gdzie to kurwa kupiłem?
Kurwa, nie ma tego. Patrzcie, kasy nie mam, a tego też nie ma. Chyba że to jest to. To jest to? Chuj wi. Może jakoś to przyczepia ten, wiecie. Tak nie za bardzo. To może z tyłu. Może tak, z przodu. Ty, ja pierdolę. Ja się na farmera nie nadaję. Chyba już o tym zdążyliście zauważyć. A może do tyłu, tak, ten kurwa mać. Posprzedawał żech pół sprzętu rolniczego i chuja z tego mam. No, kurwa! Nie, chuj mnie twój bagaż obchodzi. Czekajcie, podepna się to. No dobra, tak nie. Dobra, chyba wiem, kiedy się to zrobić. Dobra, tak, czekajcie, cofna. Ja pierdolę. Aż ich zajebał. Taka miała być piekarnia wyjebana, nie? Ja pierdolę, chyba zbankrutuję, kurwa, wyjebali mnie na sprzęt, gdzie ta belarka? Pierdola to wszystko, tą wieś i wysypisko. To by było na tyle w tym odcinku Farming Simulator. Ej, strzała!